Choć dla wielu z nas końcowy raport komisji MAK nie był zaskoczeniem, to jednak co innego domniemania, a co innego fakty. Gdy bowiem oficjalna i w jakimś zakresie międzynarodowa komisja dopuszcza się aż takich manipulacji, to jednak ciarki nas przechodzą. To jest obcy nam świat, obca cywilizacja. Jest i był. Przecież z tym wschodnim światem stykamy się od wieków, więc jego zachowanie, jego mentalność nie powinny być dla nas czymś zupełnie nowym. Przeczytajmy więc choćby fragment pewnego pamiętnika. Kłamstwo, ale kłamstwo wierutne i bezczelne, stanowi od pierwszej do ostatniej litery treść ich aktów publicznych. Fałsz piętrzy się na fałszu. Mocne to słowa, ale i wypowiedziane przez postać nietuzinkową, wypowiedziane nie dziś, ale przed półtora wiekiem, gdy wielka część Rzeczypospolitej znajdowała się pod zaborem rosyjskim, gdy, jak czytamy, my, Polacy, cierpieliśmy mordy, pożogi, rabunki, gwałty i kaźnie od Moskali. Ginęliśmy od ich szabli, bagnetów, armat. Bezbronne piersi nasze były celem dla ich karabinów. Znamy ich pałki, knuty, stryczki. Tak pisał, dziś już zapomniany, a przecież znakomity tłumacz i poeta Apollo Nałęcz-Korzeniowski, ojciec światowej sławy pisarza, znanego pod pseudonimem Joseph Conrad. W dziejach świata były różne imperia. Jedne swą moc kierowały na rozwój kultury, by jaśnieć potęgą pięknych świątyń, pałaców, domów, uczelni, bibliotek, by stopniowo coraz szersza społeczność mogła z tych dóbr korzystać. Inne skupione były na podbojach, stąd ich głównym zatrudnieniem była walka, poszerzanie granic, bez względu na metody, na szczęście nawet własnych mieszkańców, bez względu na ofiary. Gdy podbój ustaje, imperium podlega rozkładowi. Gdy natomiast znowu gra trąbka do boju, następuje powszechna mobilizacja. Wszyscy stają się żołnierzami i walczą, chcąc podbić cały świat. Idea to wielka, zajęcia dużo, ale powstaje zasadnicze pytanie, po co wam ten cały świat? Czy jeszcze wam mało? Co macie do zaproponowania ludzkości? Co jeszcze jest takiego, poza upajaniem się walką i zwycięstwem, dlaczego warto żyć i być imperium? Po co wam cudowna biblioteka Załuskich, która w 1795 roku została wywieziona z Warszawy do Petersburga? Biblioteka, która liczyła około 400 tysięcy druków, 20 tysięcy sztychów, 20 tysięcy rękopisów. Biblioteka, która tam niszczeje, jeśli już nie zniszczała.
Stając przed imperium i patrząc w oczy jego reprezentantom, musimy zadawać podstawowe pytania natury ludzkiej i cywilizacyjnej. Nie po to, aby oskarżać jakiś naród, lecz by pomóc temu narodowi odzyskać ludzkie oblicze. Bo przecież są imperia, które dokonują również samounicestwienia własnego narodu. Dość powiedzieć, że w Związku Sowieckim pozbawiono życia około 20 milionów własnych obywateli. Apollo Nałęcz-Korzeniowski, przyglądając się bliżej tym zmaganiom, które stały się naszym udziałem, zwrócił uwagę na rzecz wprost kapitalną, która i dziś odżywa i która dla nas jest źródłem ratunku. Drogą nie są spiski i nienawiść. Musimy natomiast w sobie wykrzesać coś, co sprawi, że nie będzie można nas pokonać. Apollo pisał: Moskale prędko przekonali się, że nie kilkaset wpływowych osób prowadziło wielkie i Boże upomnienie się Polski o wolność i niepodległość, ale coś wyższego, czego nawet Moskal zabić nie może. Ów duch polski, który jednako pod aksamitem i siermięgą jaśnieje. To jest właśnie drogowskaz i recepta. W tych trudnych czasach urzędowego cynizmu i kłamstwa nie możemy dać się porwać przez emocjonalne odruchy, lecz musimy odzyskać siłę polskiego ducha. On będzie nam tarczą, bo choć Moskowia locuta, Moskwa powiedziała, co myśli, to jednak nie jest Rzymem, więc i causa non est finita, sprawa nie jest zakończona. Szczęść Boże!